A zobaczcie, to taka ciekawostka. Parking przy cerkwi, nowo wybudowany parking, który służy tak naprawdę, jak zaraz zobaczymy, komu służy nowo wybudowany parking przy cerkwi. A to jest chyba stary wjazd, słuchajcie. Aj, pojechałem niewłaściwym wjazdem. Takim dzikim. Wjazd jest właściwy od tamtej strony. Że nie wykonano wjazdu od cerkwi w ogóle, od strony cerkwi. A parking wygląda tak. Jest środa, godzina 17:15. Nie ma na pewno w cerkwi żadnego nabożeństwa. Cały parking przy cerkwi, który miał służyć cerkwi, jest zapełniony pojazdami okolicznych mieszkańców. Jak widać, nie ma ani jednego wolnego miejsca. O, przepraszam, jedno miejsce. Jedno, jedyne. Parking na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jakieś 16-20 samochodów zapełniony w całości. Nawet jest tablica, proszę. Rozbudowa, modernizacja systemu wodociągowego, kanalizacyjnego, a to już było zrealizowane poprzednio. To nie ta inwestycja. Ten się rozpada z kolei. Parking przy cerkwi zapełniony w całości samochodami nie z cerkwi. Genialna sprawa.